To koniec.
It's over.
Uratowani. Szalony naukowiec nareszcie zamknięty. Minęło sporo czasu. Tylko ty możesz wykonać to zadanie, Megamanie.
It's just man.
Teraz tylko Menie. Serial twórców Sonika do wynajęcia. A jeśli powiem, gdzie jest dziewczyna?
Roll.
Roll?
I'll do it.
Zrobię to. Występuje Men we własnej osobie.
I don't take orders from anyone.
Nie przyjmuję niczyich rozkazów.
I'm a lone wolf, a loose cannon, a short fuse and a house of candles, a rogue.
Jestem samotnym wilkiem. Nie, wykonujesz moje rozkazy.
Fair enough.
Uczciwe. Przygotuj się. Na. Naładowanie energią. Pi, pi, pi. Zaraz. Megaman.
Dies at the end?
Ginie na końcu?
What?
Co? Tłumaczenie Stanisław Grzybołowski. Czytał Bookcerzyk kropka p l.